Witam na konferencji prasowej przed meczem siódmej kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy, w którym Piast Gliwice zagra na wyjeździe z Rakowem Częstochowa. Do dyspozycji jest trener Piasta pan Aleksandar Vuković. Proszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry, Wojtek Heczko, TVP Katowice. To panie trenerze, poproszę o takie scharakteryzowanie Rakowa, czy już po tych pierwszych kolejkach da się jakieś wnioski wysnuć odnośnie stylu po powrocie Marka Papszuna, no i jak ten zespół się zmienił, jeśli chodzi o grę w stosunku do poprzedniego sezonu?
Dzień dobry. No na pewno widać już powoli rękę trenera Papszuna, który no, niby tą drużynę też zostawił na krótko, nie na tak długo, ale te zmiany były widoczne w trakcie poprzedniego sezonu, chociażby o sposobie rozgrywania piłki od tyłu. Tutaj teraz znowu nastąpiło, można powiedzieć, powrót do korzeni, tak więcej na pewno gry bezpośredniej. Dużo, wydaje mi się, solidniejsza praca też jeżeli chodzi o defensywę. I oczywiście też to, co się nasuwa, że widać, że Raków na nowo trochę buduje drużynę i tożsamość. I na pewno tutaj też wszyscy przeciwnicy, zarówno my też swoją szansę gdzieś widzimy, gdyż uważam, że będzie to drużyna o wiele silniejsza, jak czas będzie mijał i im dalej w ligę, to na pewno to drużyna będzie jeszcze bardziej skonsolidowana, zgrana i groźniejsza, także widać, że tego czasu też potrzebują.
Da się jakoś domyślać, jak ten mecz może wyglądać? Raków trochę miał problemy ze strzelaniem bramek, ale też dobrze bronił, ale z drugiej strony popatrzymy na same wyniki, wygrał z wszystkimi Beniaminkami. Pana zespół z kolei 2 tygodnie temu przegrał ze Stalą, zremisował z Gieksą, ale wcześniej pokonał Legię czy Śląsk, więc to, no tak patrząc na same marki, trudno jakiekolwiek wnioski chyba wysnuć.
No trudno też jakikolwiek mecz po tym, patrząc na to, co było, jakby przewidywać, jak będzie. Nowa historia zupełnie, na pewno I my, i Raków mamy podobne marzenia, żeby po prostu w tym meczu wygrać, żeby zrobić jak najlepsze wrażenie. Jak będzie, to na pewno dopiero się dowiemy i trudno tutaj jakby przewidzieć, w jakim kierunku ten mecz się potoczy. Mamy jakieś swoje przemyślenia do tego, do czego mamy się przygotować, żeby dać sobie szansę w tym meczu. Postaramy się właśnie tak do tego podejść.
Ariel Mosór przeszedł właśnie do Rakowa kilka dni temu, więc pytanie pierwsze, czy on w ogóle może zagrać, jak to tam w kontrakcie jest skonstruowane. No i na ile to utrudnia panu dobór składu, czy jeszcze będziecie szukać kogoś do ściągnięcia do defensywy?
Nie, myślę, że tam żadnego zapisu dodatkowego nie ma i to praktycznie jest zawodnik w tej chwili Rakowa i to oni decydują, czy wystąpi, czy nie. Bardziej to świadczy, wydaje mi się, o fakcie, że realia są takie, że Raków jest w tej chwili klubem, którego stać na to, żeby sprowadzać od nas wiodących zawodników. Też dzwonią do następnych i próbują, także my z kolei musimy dalej pracować i dobrze jest w tym wszystkim, że to wcale nie oznacza, że ten fakt, że Rakowa stać na to, że my nie jesteśmy w bezpośrednim pojedynku bez szans i po prostu to jest coś, co na pewno nas w tym wszystkim pociesza.
Dziękuję.
Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękuję.
Dziękuję bardzo.